Kolejny dzień tripa, jesteśmy na nowym kempingu Brandysówka. Rowery spakowane, lecimy na rowery do Ojcowskiego Parku Narodowego, bo jest ładna pogoda. Sokolica nad nami. A my lecimy. Proszę Państwa, pogoda ładna, więc jedziemy. Jest to największy wodospad naturalny na Jurze. Bardzo ładnie wygląda. Widzowie, jesteśmy pod taką górą wspinaczkową i nie wiem, czy widać, ale tam się ludzie wspinają. Ładnie tu jest, ale tu ładnie. Pieruńsko ładnie. No tu się dużo ludzi wspina. Jak widać, jesteśmy na miejscu. Tutaj mamy jaskinię i tam jest niby polowanie na niedźwiedzia jura, jurajskiego. Nie, jaskiniowego. Okej. No dobra, no to najwyżej będą tu niedźwiedzie i jadowite pająki. Mówi się trudno, nie?
Tam dookoła nitki sól. Tutaj oczywiście dużo wolniej krystalizuje się węglan wapnia. Perła jasminiowa nie jest tak cenna jak szlachetna. Jest jednak rzadkością i ciekawostką. To ostatni dużych rozmiarów oryginalny ganek podłogi. O tym, dlaczego tak się stało, będziemy jeszcze mówić. Natomiast tutaj w tym miejscu przed nami największy stalagmit na Jurze. On nie jest najwyższy, jest, jak mówiłem, największy. Malocha to największa komora nietoperzowa. trzydzieści metrów długości, do dwudziestu szerokości.
E, witamy, jesteśmy w za... Po... Siema widzowie, jesteśmy po...
Jesteśmy w Ojcowie.
Kurczę. E, siema widzowie, jesteśmy
W plaży jestem w Stegnie.
pod zamkiem w Ojcowie. E, idziemy na górę. Zapłaciliśmy za parking osiem złotych za godzinę.
<laughs> Idziemy na zamek.
Dobra, jeszcze raz. Siema widzowie, jesteśmy pod zamkiem...
Siema widzowie, jesteśmy w Ojcowie. Idziemy na zamek, który...
Siema widzowie, jesteśmy pod zamkiem w Ojcowie. Eee... Siema widzowie, jesteśmy pod zamkiem w Ojcowie. Co ty patrzysz?
O, tu się rusza.
Co się rusza?
Tam coś jest.
Gdzie?
Widzisz? Widzisz? Coś ziemię wypycha?
Może to kret?
Cicho, cicho, cicho. Nagrywaj to. W sumie.
Jak to kret jest?
Myślisz? Nie widziałem jeszcze kreta chyba. Dobra, jest pod ziemią. Nie chcę się wychylić.
<laughs> Ty, ty no seryjnie ktoś wypycha ziemię, nie?
No.
Dobra, y, jesteśmy pod zamkiem w Ojcowie. Y, zapłaciliśmy osiem złotych za godzinę za parking y, i jesteśmy z tego dumni. <laughs> I warto zaznaczyć, że zamek w Ojcowie to kolejny zamek na naszej trasie, wliczany do szlaku Orlich Gniazd. I chyba już ostatni, prawda?
Tego nikt nie wie.
W sensie ostatni na naszej drodze, trasie.
Jak się życie toczy.
Tak mniej więcej wyglądał zamek za czasów świetności. Teraz dosta- za- zachował się bardzo mało, a większość tak naprawdę jest zrekonstruowana. No ale fajne miejsce, takie kameralne dosyć, a myślę, że to, to jest fajne. Em, w ogóle nie wiem, czy mówiłem, ale skąd się wzięła nazwa tych orlich gniazd? Ano wzięła się od tego, że często te zamki były budowane na takich wzniesieniach ze skał wapiennych i te wzniesienia wyglądały jak, em, wyglądają jak po prostu y, orle gniazda i dlatego tak to zostało nazwane.
Chorągwie państwa polskiego od czternastego do siedemnastego wieku. Jak rycerze na koniach pod Grunwaldem walczyli.
Czy my naprawdę mieliśmy kiedyś taką flagę? Ona nawet nie jest biało-czerwona.
Nie, to jest Mistrza Krzyżackiego. To jest chorągiew Wielkiego Mistrza Krzyżackiego z bitwy pod Grunwaldem. A to z kolei proporzec husarii ciężkiej jazdy konnej Zygmunta trzeciego Wazy, Rzeczpospolitej Obojga Narodów, Wielka Królestwa Polskiego z czasów Władysława Jagiełły i Kazimierza Wielkiego Tysta. I zawsze był orzeł. I zawsze był orzeł w koronie.
Będąc w Ojcowskim Parku Narodowym, tutaj w okolicach, można odwiedzić sobie kaplicę na wodzie. Tak wygląda w środku. W sumie ciekawe, nie? Na wodzie. Bardzo ciekawie to wygląda.
Taki mały kościółek, no. Mieszkańcy przychodzą na mszę.
Wiecie, to, to tak działa jak takie trochę krupówki, no. Bryczka, taki asfalt, taka droga. No i doszliśmy do Bramy Krakowskiej. E, jakbyśmy chcieli dojść do kempingu, to stąd jest dwie godziny trzydzieści pieszo. Więc jakby ktoś chciał zrobić sobie taki szlak, to, to git. A do Krakowa stąd jest szesnaście kilometrów, trzy godzinki.
No ładnie to wygląda, ładnie. Witam, teraz jesteście z mojej klaty z GoPro. E, proszę Państwa, idziemy robić atak szczytowy tutaj?
No, gdzieś mówi, że tutaj, nie?
A nie tutaj? Idziemy atak szczytowy robić na Sokolicę, czyli tak naprawdę ściankę, która tak naprawdę jest przeznaczona do wspinania, a nie do chodzenia. Ale chcemy mieć ładny zachód słońca i nam się podoba, więc idziemy. Nie będę mówił, ale podejście jest dość spore i strome.
Dosłownie tak. Ile to jest stopni?
Co nie wiem, tyle. Gdzieś tak.
Tyle.
Tak. Nie wiem, ile to może być.
dziewięćdziesiąt stopni?
Nie, no dziewięćdziesiąt stopni to jest kąt prosty, czyli by była pionowo.
sto czterdzieści pięć. Uważaj tu z prawej strony.
Coś takiego, ja myślę, że nawet siedemdziesiąt może być.
To było hardkorowe.
Tu jest jakiś fajny prześwit.
Tutaj jest ścieżka.
Wiem, ale to jest fajny prześwit.
Ale myślę, że ta ścieżka prowadzi na Sokolicę.
Wiem. Serio? Ktoś ma pole na tej wysokości? Ty no, normalnie ktoś tu ma pole. Co jest? <laughs>
Naprawdę?
No.
No trochę to słabe.
<laughs>
Nie czuję się jak zwycięzca w tym momencie.
No ja też w sumie nie. To jest dosyć, dosyć, dosyć prawdziwe. Postanowiłem, że tutaj włączę. Bo wiecie, chciałbym, żeby nagrało się tutaj ostatnie chwile mojego życia. Nie, żartuję. Oczywiście żartuję. Ale jest fajne podejście, więc postanowiłem, że nagram. A tutaj już są fajne schodki. Uwaga.
Jest brandesówka. Namiot jest pod nami.
Tak. Zdjęcia.
I co, warto było czy nie?
Noż kurde, jasne. Pewnie, że tak. Gorąco polecamy. Piruńsko, piruńsko mocny widok, piruńsko. Dobra, widzowie, rozstawiamy aparacior. Wracamy zaraz do was. A na szczycie mogliśmy doznać pięknego i upragnionego zachodu słońca. Zdjęcia, które widzicie, są zrobione aparatem. Na szczycie robiłem również timelapse z GoPro, który niestety nie został odzyskany z uszkodzonej karty S D. Tak, niestety zdarzyła nam się taka sytuacja, więc róbcie kopię. Na szczęście udało się większość plików odzyskać, więc materiał nie poszedł na marne.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie kolejnego dnia tripa. Dzisiaj pierwszym punktem będzie Pustynia Błędowska, której historię zaraz Wam opowiem. Generalnie Pustynia Błędowska to największy obszar lotnych piasków w Polsce, a powstała ona w taki sposób, że lodowiec naniósł tutaj ten piach, natura sobie przywłaszczyła, zaczęło zarastać krzewy, drzewa, e, różne takie roślinki. Potem człowiek przyszedł z siekierami, łopatami i to wyciął, a wiatr uniemożliwił zarastanie ponowne. Co ciekawe, pustynia zaczęła zarastać, więc aby zostawić tą pustynię dla potomnych, po prostu wycinają rzeczy, które tutaj wyrosną.